Fiszkowa kartoteka. Podcast o książkach i około książkowych tematach. Cześć, ja jestem Monika, a to jest podcast Fiszkowa kartoteka. W dzisiejszym odcinku będzie to rozmowa, nietypowo jak na mój podcast, jednak z kolei już nawiązujemy do tradycji, bo w ubiegłym roku też była rozmowa na koniec roku, w której brał udział Paweł, autor podcastu Nilo, a prywatnie mój mąż. Cześć Paweł.
Cześć.
I będziemy dzisiaj rozmawiać o książkach roku dwa tysiące dwudziestego, czyli mijającego roku. Będziemy podsumowywać, co się wydarzyło literacko. Zaczniemy tak, powiem, jak wygląda agenda na <laughs> dzisiejszą rozmowę. Zaczniemy od książek roku dwa tysiące dwudziestego z magazynu Książki, czyli ta dziesiątka najlepszych książek tego roku. Potem omówimy własną listę najlepszych książek roku, troszeczkę opowiemy o rozczarowaniach tego roku, co dla nas nie było super albo co czytaliśmy i okazało się nie do końca tak fajne, jak się spodziewaliśmy. No i troszeczkę podsumujemy też nagrody literackie mijającego roku. Także tak, ja może przeczytam najpierw listę dziesięciu książek właśnie z magazynu Książki. Na dziesiątym miejscu Dubravka Ugrešić Lis, dziewiąte miejsce Brit Bennett Moja znikająca połowa, ósme miejsce Robert Macfarlane Podziemie w głąb czasu, na siódmym miejscu Maggie Nelson Argonauci, szóste miejsce Adam Leszczyński Ludowa historia Polski, piąte miejsce Mikołaj Grynberg Poufne, czwarte miejsce Igor Jarek Halny, trzecie miejsce Andres Barba Świetlista Republika, drugie miejsce Zyta Rudzka Tkanki miękkie i miejsce pierwsze Rebecca Makkai Wierzyliśmy jak nikt. Paweł, czytałeś trzy książki z tej listy. Czy którakolwiek z nich jest na twojej liście najlepszych książek?
Yy, tak. <laughs> Tak najkró- najkrócej mówiąc, tak jest.
<laughs>
Także nie, nie wiem, czy omawiamy teraz, chyba to później, przy okazji własnej.
To może później, to może później. A czy wszystkie, które się znalazły na liście książek, są na twojej liście najlepszych?
Nie.
Okej, to może powiedz o tej książce, która nie jest na twojej e, najlepszej liście. Igor Jarek Halny, Mikołaj Grynberg Poufny i Rebecca Makkai.
To nie ma dwóch.
Okej.
Nie ma ani Igora Jarka, yy, ani nie ma Mikołaja Grynberga.
O. O, to mnie zaskoczyłeś. A przy Igorze Jarku się tak e, chichrałeś, jak czytałeś. <laughs>
No tak.
Ale nie do końca ci się wydawała najlepsza z tych książek, które czytałeś.
Dokładnie, bo uważam, że czytałem lepsze.
Okej, no dobra. E, no dobrze, to ja powiem tylko tyle, że czytałam jedną książkę z tej listy i ona się znajduje na mojej liście najlepszych książek, więc przejdziemy do tego dalej. Dobra, ja mam spisane osiem książek moich najlepszych, tegorocznych.
Ale umówiliśmy się tak, że mm, będziemy omawiać tak bardziej szczegółowo trzy najlepsze i wspomnimy o kolejnych tam wartych wspomnienia książkach. To zacznę ja. Na mojej takiej liście, o których chciałabym wspomnieć, to są książki, które czytałam w tym roku. One niekoniecznie wyszły w dwa tysiące dwudziestym roku, od razu wspominam. I to byłoby Yoko Ogawa, Ukochane równanie profesora. Książka japońska, dużo w tym roku się o niej mówiło, słyszało. Jest to książka o, o matematyku, podstarzałym lekko, który na wskutek wypadku stracił pamięć krótkotrwałą i pamięta tylko sto osiemdziesiąt ostatnich minut, które przeżył. No i tutaj jest to książka o relacjach, o relacji z jego gosposią i z synem gosposi, o tym, jak potrafimy budować relacje z ludźmi, którzy do tej pory byli dla nas obcy i co jest dla nas istotne w życiu. Mnie się ta książka wydawała bardzo ciepła i, i taka kojąca. Może powiedz, Paweł, ty o jakiejś książce, którą chciałbyś wspomnieć.
Okej, ja spisałem sobie sporo książek, ale to może właśnie gdzieś tam podsumujemy to w takich wyróżnieniach. A teraz rozumiem, że jadę już z tą listą.
No właśnie. Nie, nie, właśnie teraz wyróżnienia.
Okej, to mam dużo, to właściwie nie będę chyba rozwodził się nad nimi, tylko króciutko powiem. Wyróżnień miałbym sporo, więc y, chciałbym wyróżnić y, Pusty Las Moniki Schneiderman, y, wydawnictwo Czarne. I tutaj też taka uwaga, nawiązuję do tego, co ty powiedziałaś, że jest to książka wydana w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ale ja ją czytałem w roku dwa tysiące dwudziestym i też zresztą może przez całą tą sytuację pandemiczną możemy uznać, że jest to, znaczy ja ją uznaję za książkę tegoroczną jak najbardziej dla mnie.
Mhm, mhm, jasne.
Tym bardziej, że niewiele stosunkowo książek w tym roku miało premiery. Według mnie mniej niż w latach ubiegłych. Chciałbym wyróżnić też Dni bez końca, to jest Sebastian Barry i tłumacz Jędrzej Polak. Tutaj w ogóle jest sytuacja dziwna, bo to było wydane w oryginale w dwa tysiące szesnastym, no polskie wydanie dwa tysiące dziewiętnasty. Książka, na którą bardzo czekałem i która mnie w zasadzie nie zawiodła. <laughs> Cywilizację Laurenta Bineta, tłumacz Wiktor Dłuski, polskie wydanie dwa tysiące dwudziesty rok. Oprócz tego dorzuciłbym Jacka Dehnela, ale z naszymi umarłymi, również wydana w roku ubiegłym. Mój rok relaksu i odpoczynku Otessy Mosfeq, tłumacz Łukasz Buchalski, również wydane w Polsce w dwa tysiące dziewiętnastym, tak się jakoś stało w tym roku. Asymetrię Lizy Holiday, tłumacz Maciej Świerkowski. Wow, to znamy pana Macieja Świerkowskiego. Zawsze, zawsze z rozczuleniem patrzę na te tytuły, tak, z sentymentem patrzę na te tytuły, które, które on przekładał.
Osobiście. <laughs> Tak, z sentymentem. Mhm.
I to właściwie byłby taki debiut, bo ja co roku staram się czytać jakiś debiut, to podciągając to pod ten rok dwa tysiące dwudziesty, To, to byłby mój taki debiut tego, tego roku. I jeszcze dorzuciłbym Quichotte, czy też Quichotte Salmana Rushdiego, tłumaczy Jerzy Kozłowski, który miał, jak się okazuje, wydane w dwa tysiące dwudziestym roku w Polsce jak najbardziej przez dom wydawniczy Rebis i pan Łukasz Kozłowski miał zapracowany rok, ale o tym później.
Okej. To tak poleciałeś faktycznie e, hurtem. Na mojej liście takich wartych wyróżnienia książek również jest Otessa Mosfegh, e, Mój rok relaksu i odpoczynku. Też mi się bardzo podobała ta książka. Poza tym jest jeszcze Michael Cunningham Godziny. Książka dawno temu wydana, ale czytałam ją dopiero w tym roku. Poza tym myślę, jak, o czym jeszcze bym chciała wspomnieć. Tutaj trudno mi będzie wybrać trójkę najlepszych książek i, i, i... Dobra, to ja będę mówiła o piątce książek. <laughs> To może w takim razie ja też zacznę. Siódma funkcja języka Laurenta Bineta. Ty wspomniałeś o cywilizacjach. Ja tutaj mam na liście tego autora, bo cywilizacji jeszcze nie czytałam. Natomiast Siódma funkcja języka wydana dawno, dawno temu. Bardzo mi się podobała książka, która się dzieje w środowisku filozofów francuskich, semiologów. Napisana jak powieść sensacyjna, ale w niesamowity sposób wpleciona właśnie taka intelektualistyczna otoczka, nie wiem jak to <laughs> nazwać nawet, ale bardzo mi się podobała ta książka. No i powiedzmy, że jeszcze na tej liście przed najlepszą trójką byłby Mikołaj Grynberg Poufne. Bardzo mi się podobała ta książka, fantastycznie sklejone opowiadania, króciuteńkie, ale tworząca jedną całą opowieść o rodzinie, która boryka się z traumami po Holokauście, bo jest to rodzina żydowska. Pokazuje to też, jak trudno jest się pozbyć takich trudnych wydarzeń z przeszłości. No dobrze, to zaczynaj, Paweł, od trzeciego miejsca na twojej najlepszej liście książek.
Okej, ja mam tutaj książkę wydaną znowu w Polsce w dwa tysiące dziewiętnastym, ale zdobyła w dwa tysiące, czy za dwa tysiące dwudziesty rok dublet Nagrody Nike, więc też już trochę wiadomo, o czym mówię. Mówię, a ja ją czytałem oczywiście jak najbardziej w tym roku, o dwudziestu siedmiu śmierciach Toby'ego Obeda, Joanny Gierak-Onoszko, wydaną przez wydawnictwo Dowody na istnienie. Na temat tej książki chyba już zostało powiedziane dość. Tematyka uniwersalna, jak najbardziej, dotycząca niby nie nas, a może w jakiś sposób nas, bo jest tam dużo też o rozliczaniu swojej przeszłości, o czy umiejętności, a może nieumiejętności przyznawania się do, do, do win, do poczucia winy, do, do, do oczyszczenia, do przebaczenia, jakby całe, całe, całe spektrum. A przecież to jest reportaż jak najbardziej. Reportaż niosący takie właśnie uniwersalny zestaw zagadnień, co chyba nie tak często się zdarza, bo często reportaże skupiają się na jakimś konkretnym wątku, wydarzeniu, historii. Bardzo, bardzo dobra książka. Naprawdę majstersztyk, tym bardziej też, że pani Joanna, z tego co wiem, co w wywiadach z nią, że też pisała ją tak bardzo na odległość. Także to też nie, nie było, nie było to takie badanie może mocno terenowe, tak? Ale, ale, ale jak najbardziej, jak najbardziej godna polecenia pozycja, jeżeli ktoś jeszcze nie czytał.
Ja ją czytałam w ubiegłym roku, więc faktycznie tutaj na tegoroczną listę u mnie nie trafiła. Wiem, że trafiła w ubiegłym roku, bo czytałam ją chyba dokładnie rok temu.
No to był przełom roku i tak jak mówię, no ja tutaj postanowiłem ją umieścić, bo czytałem ją w tym roku, a jeszcze być może pomogło mi też to, że właśnie Nikę też zdobyła za, no bo Nikę zawsze z poprzedniego roku zdobywają, więc Nikę dwa tysiące dwudziesty.
Mhm, tak, tak. Mhm. Ale zdobyła Nikę czytelników.
Powiedz, tego źle sprawdziłem. Okej.
No okej. No dobrze, na moim trzecim miejscu, powiedzmy, mnie jest trudno umieścić książki na konkretnych miejscach, ale powiedzmy, że na dzień dzisiejszy byłby to Michael Herr i Depesza. Jest to książka też wydana, na pewno nie w tym roku i na pewno nie w ubiegłym roku. Książka, o której miałam osobny odcinek podcastu, reportaż na temat wojny w Wietnamie. Chciałam bardzo przeczytać ten reportaż, bo wiedziałam, że to jest taka klasyka reportażu, klasyka reportażu wojennego. I faktycznie niesamowita jest ta książka, bo jest opisana w niezwykle literacki sposób, a jednocześnie też pokazuje bardzo dobitnie i dosłownie problemy wojny, problemy no, takiego życia na wojnie. I, i wprawdzie Michael Herr był korespondentem wojennym, czyli dziennikarzem, więc on nie był żołnierzem, który walczył tam z wojskami wietnamskimi, natomiast no, mimo wszystko jest to pokazane, jak starał się być tam na miejscu, jako świadek naoczny opisywać te okrucieństwa wojenne. Także Depesza Michaela Herra bardzo polecam. Świetna książka, fantastycznie napisana. Twoje drugie miejsce.
Okay. Moje drugie miejsce to jest, co ciekawe, też książka wydana w Polsce w dwa tysiące dwudziestym, ale tak naprawdę pierwsze wydanie dwa tysiące szesnasty za granicą. Jest to Jesień pani Ali Smith, wydana przez W A B i tłumaczem właśnie był tutaj Jerzy Kozłowski, dlatego powiedziałem, że miał zapracowany rok, bo tłumaczył dwie ciekawe książki, ale też wydaje mi się, że no, pracochłonne, ale takie, które jakiś rozgłos zdobyły. Chociaż wydaje mi się, że Kiszot to taki bardziej nisza, bo mało kto chyba czyta takie mocno intelektualizowane książki Rushdiego. Wydaje mi się, że on nie ma wcale takiej dużej bazy czytelniczej w Polsce. No jest to trudna książka, wymagająca. Natomiast Jesień Ali Smith jak najbardziej właśnie historia, no pierwszy tom tetralogii, więc to jakby wiadomo, że będzie to w jakiś sposób rozwijane. Trudno, trudno też się odnieść, jaki będzie kolejny, czy będzie bardzo nawiązywał, bo nie, nie czytałem dalszych. Więc też mnie to ciekawi, czy to będzie w jakiś sposób nawiązywało bohaterami, czy to będzie już w ogóle ta historia popłynie w innym kierunku, zmienią się bohaterowie, zmienią się postaci pierwszoplanowe. No ta bajeczna, trochę taka, nie wiem, oniryczno, wspomnieniowa, a jednocześnie taka bieżąca przed kilku laty, bo mówiąca też o Brexicie, o tej sytuacji międzynarodowej, społeczno-politycznej. To tylko pozostawałoby w sferze moich domysłów, co byłoby, gdyby trafiła na ten moment kowida, jakby sobie z tym poradziła tematem. Bo Brexit bardzo fajnie, bo on się tam naprawdę tak przewijał. To, to, to zagadnienie, to jakby poczucie, nie wiem, tam, czy, czy zagrożenia, czy rozczarowania, nie wiem, być może nawet pewnego oszustwa czy nadużycia semantycznego, do jakich doszło przed głosowaniem, jeżeli chodzi o tą kampanię brexitową. Dobra, tyle, nie będę się rozgadywał też nad tym dłużej. Drugie miejsce, Ali Smith.
To u mnie na drugim miejscu jest Wit Szostak z książką Po niewczasie, wcale nie z najnowszą książką swoją, którą również przeczytałam w tym roku. Wita Szostaka Po niewczasie przeczytałam na samym początku tego roku, natomiast jego najnowszą książkę Cudze Słowa przeczytałam teraz niedawno, to już prawie pod koniec roku, no bo też była dopiero teraz nie wydana. I książka Po niewczasie podobała mi się bardzo. Podobała mi się, ponieważ była swego rodzaju podsumowaniem twórczości Wita Szostaka, ponieważ była świetną zabawą językową, w której potrafił, pot-, potrafił, bo umie, umiał pokazać swoją umiejętność zabawy słowem, zabawy językiem, swoje rzemiosło właśnie w zabawie stylami różnymi, no i też nie tylko stylami, ale i jakimiś różnymi gatunkami powieściowymi. Bardzo mi się ta książka podobała, w odróżnieniu od książki właśnie Cudze Słowa, która już podobała mi się zdecydowanie mniej. To też jest mój ulubiony polski autor, o którym już mówiłam zresztą wielokrotnie. Mam oddzielny odcinek podcastu na temat Wita Szostaka. Książkę Po niewczasie polecam bardzo, chociaż raczej dla fanów autora. Książka Cudze Słowa z kolei jest dla tych, którzy może niekoniecznie znają Szostaka tak dobrze i pozostałych jego książek jeszcze nie czytali. To także autor na moim drugim miejscu. Twoje pierwsze miejsce, proszę bardzo.
A jeszcze chciałbym dodać coś do Szostaka. Bo tak powiedziałaś o jego zabawie, konwencją, słowem i tak dalej.
Bardzo proszę.
A ja bym powiedział, że on tutaj też trochę może odsłonił takiej męki twórczej. Oczywiście nie wiem, na ile to jest kreacja, na ile, na ile faktycznie tak otworzył się przed czytelnikiem. No ale co najmniej było to podjęcie próby tego, bo tam było pokazane też jakby wpływ życia prywatnego na twórczość, wpływ twórczości na życie prywatne i właśnie też takie blokada twórcza może, może zmęczenie materiału czasami tym swoim pisarstwem, znaczy swoim, no, swoją twórczością, tak?
Mhm. Mhm.
Swoim, swoim rzemiosłem.
Tak, to była taka powieść, metapowieść, <laughs> bo to była powieść o pisaniu powieści, o, o tym, jak się tworzy i, i, i próbuje się właśnie przemóc swoje własne niemoce.
Także ciekawe, bym wszedł na czwarty poziom gęstości, podniósł to wyżej, po prostu napisał powieść o pisaniu powieści i to się wszystko ciągle mieści w formule powieści, tak?
Mhm. Tak. <laughs> Mhm. Tak, tak.
Okej, dobra, moje pierwsze miejsce to żadne odkrycie, bo to jest ewidentnie najlepsza powieść, też taka dość sążnista, powiedzmy sobie szczerze, jaką przeczytałem w tym roku. Ona też już swoje jakby wyróżnienia zdobyła. Tłumacz. Wydaje mi się, że Sebastian Musielak, za co bardzo przepraszam, że tak sobie tutaj zerkam w notatki i nie mogę się doczytać, bo trochę bazgrze. Wydawnictwo poznańskie, autorka Rebecca Makkai, Wierzyliśmy jak nikt. Powieść rozliczeniowa z lat osiemdziesiątych z epidemią H I V, ale też akcja toczy się dwutorowo, bardziej współcześnie i właśnie w latach osiemdziesiątych, więc jest to też przeplatanie się tych dwóch czasów akcji.
Bohaterowie, czy może główna bohaterka, narratorka jest umieszczona właśnie i w przeszłości, i w teraźniejszości. Poznajemy jej jakby obecne perypetie, bo chyba to bardziej są perypetie i tamtą straszną historię, którą przeżyła jako bardzo młoda dziewczyna. Tyle. Czy mam coś mówić dalej?
No chyba nie.
Nie, nie chcę spoilerować.
<laughs> No właśnie nie spoileruj, bo ja jeszcze nie czytałam, a zamierzam. U mnie z kolei na pierwszym miejscu jest Ali Smith z Jesienią. Ty dużo o tej książce już opowiedziałeś. Dla mnie jest to jeszcze książka o tym, jak kształtuje się nasza osobowość, kiedy jesteśmy dziećmi, co nas stwarza tak naprawdę, właśnie jak relacje i rozmowy z ludźmi w dosyć młodym wieku, bo tam była opowieść o małej dziewczynce, która przyjaźni się ze starszym panem i ta relacja ich, ją bardzo mocno kształtuje, pokazuje jej właśnie, kim może się stać i ostatecznie kim się stała. To mi się bardzo podobało. Też bardzo mi się podobało to, że w tej książce dużą rolę odgrywała sztuka, a też dokładnie jedna artystka z brytyjskiego pop artu. Bardzo mi się podobała ta historia i, i, i to też stanowiło dla mnie taki duży plus tej książki. Także Ali Smith Jesień zdecydowanie kapitalna książka i bardzo czekam na, na kontynuację. Także to są nasze e, najlepsze książki roku. A chciałabym spytać, czy masz jakieś książki, które Cię na przykład w tym roku rozczarowały, które nie, nie były takie, jak się spodziewałeś, albo czy przeczytałeś coś po prostu słabego w tym roku?
O słabej książce przeczytałem jedną, ale nie będę o niej mówił. Też jakby nie przygotowywałem się specjalnie, żeby o niej opowiadać. Może powiedzmy, że w tym roku nie przyznaję się do klęski, ale to była tylko jedna, z bodajże tam trzydziestu czy trzydziestu jeden. O rozczarowaniu, no może troszeczkę byłem rozczarowany cywilizacjami Bineta, bo z jednej strony ta książka bardzo mi się podobała. Podziwiam ten rozmach, tą kreację, którą zrobił. Ja, ja może tylko tak w dwóch zdaniach nakreślę, o czym to jest. To jest alternatywna historia, co byłoby gdyby to mieszkańcy Ameryki Środkowej i Południowej opanowali Europę, a nie zostali podbici przez Europejczyków. Gdyby to zadziałało w drugą stronę. Tyle na temat samej treści. I może po prostu sam ten rozmach i poniekąd wpisanie tego alternatywnego scenariusza w historię świata tak, jak się toczyła, a mimo wszystko właśnie zmienienie jak tych biegunów, tych sił, które działały, to jakby to mi się bardzo podoba. Natomiast gdzieś chyba byłem bardzo napompowany po tej siódmej funkcji języka, która była też taka bardzo sensacyjna. Przeczytało się ją z, w cudzysłowie z wypiekami na, na, na twarzy. To troszeczkę mi tutaj może tej sensacyjności, tej sensacyjnej warstwy zabrakło. No ona była dużo bardziej spokojniejsza, ale no też na tym to polega, bo miała charakter no taki bardziej kronikarski, tak? Więc była to taka, taki rodzaj trochę kroniki yy, wydarzeń z tej, z tej alternatywnej historii. I Może właśnie to jest taki zarzut, to jest takie lekkie rozczarowanie moje, bo liczyłem na więcej, tak? Liczyłem na więcej takiego mięcha, sensacji i tak dalej. No a spotkała mnie taka niezwykle interesująca powieść, ale no czegoś tam, czegoś tam zabrakło. Właściwie to tyle, nie mam większych rozczarowań. No, mówię, była jedna, jedna książka, ale o niej nie, nie będę nawet mówił, bo...
Ja kilka książek słabszych przeczytałam. Na pewno rozczarowałam się książką Marny Andrew Sean Greera, która zdobyła The Booker Prize za dwa tysiące dziewiętnasty rok i spodziewałam się po prostu no, czegoś zdecydowanie lepszego. Dostałam opowieść taką miałką, jakbym czytała, takie miałam poczucie, jakbym czytała jakieś powieścidło dla pań, z tym, że to było akurat opowieść z punktu widzenia homoseksualisty, więc tam po prostu była zamiana pani na homoseksualistę i, i to była jedyna taka awangardowa może rzecz. Absolutnie mi się nie podobała ta powieść. Co jeszcze ciekawe, bo teraz czytam trochę inną książkę, o której mam nadzieję, że niedługo opowiem na podcaście i widzę, jak może być podobna historia opowiedziana kompletnie inaczej, w zdecydowanie bardziej porywający, ciekawy, zabawny, naprawdę zabawny sposób, a nie silący się na zabawność. Więc tak, Marny to było dla mnie duże rozczarowanie. Byłam też zaskoczona In Minus, pierwszą, pierwszym tomem Genialnej Przyjaciółki Eleny Ferrante, bo w tym roku przeczytałam całą tetralogię, natomiast pierwszy tom mnie po prostu rozczarował. Spodziewałam się nie wiadomo czego, a dostałam jakieś takie nudy na pudy. Całe szczęście później kolejne trzy tomy były świetne i, i bardzo mi się podobało. To, to było też takie moje rozczarowanie, no i chyba, chyba tyle. Było też kilka książek, które po prostu jeszcze nie skończyłam czytać, nie wiem w ogóle, czy skończę. Na przykład bardzo mocno się nastawiałam na Clarice Lispector, wszystkie opowiadania i utknęłam gdzieś w połowie, bo po prostu ta absurdalność jej opowieści pokonała mnie. To, to jest taka ukraińska pisarka, która trafiła do Ameryki Południowej i, i bardziej jest uznawana za mm, południowoamerykańską pisarkę niż za ukraińską. No ale jakoś kompletnie mi się nie po drodze z tą autorką. Także to są moje takie rozczarowania. Może jeszcze wspomnę o książkach, które zdobyły nagrody literackie w dwa tysiące dwudziestym roku, tak króciutko. No więc mamy Nikę, którą otrzymał Radosław Rak za baśń o wężowym sercu.
I, i bardzo przepraszam, że odebrałem trochę ten tytuł i powiedziałem, że dublet, że dublet zdobyła pani Onoszko, a teraz nadrabiam, nadrabiam.
Tak, Radosław Rak za tą samą książkę właściwie no, dostał również nagrodę Zajdla, czyli taką nagrodę fantastyczno-naukową. Nagrodę czytelników Nikę otrzymała właśnie pani Joanna Gierak-Onoszko za dwadzieścia siedem śmierci Toby'ego Obeda.
Nagrodę literacką Gombrowicza otrzymała pani Barbara Sadurska za książkę Mapa. Natomiast Nagroda Literacka Gdynia, tutaj jest esej nagrodzony pani Urszuli Zajączkowskiej, Patyki i Badyle. To jest książka, która mnie ciekawi, zarówno jak ta druga kategoria, czyli proza Doroty Kota z Pustostany. To też mnie ciekawi. Nagrodę Konrada również otrzymała pani Dorota Kota z Pustostany. Paszport Polityki otrzymała pani Dominika Słowik, Zimowla. Może coś, bo czytaliśmy oboje tę książkę w tym roku i wiem, że tobie się podobała bardziej <laughs> niż mnie, a jednak nie trafiła u ciebie do najlepszych książek roku.
No nie, bo te, które wymieniłem, uważam, że są lepsze. W mojej jak, jak najbardziej subiektywnej ocenie.
Mhm.
Czytałem ją na początku roku. Może to też trochę zadecydowało, że to jednak później kolejne książki przychodzą, przychodzą kolejne powieści, kolejne reportaże i to trochę przesłania.
I przesłoniły trochę. Mhm.
Natomiast tak, pani Słowik miała świetny debiut, który bardzo mi się podobał. To był Atlas Doppelganger i uważam, że teraz poszła krok dalej, w sensie rozwinęła to, bo to jest większa forma, Atlas był o wiele krótszy. Bardziej to rozbudowała, zbudowała ciekawą powieść, też taką właśnie dość służlistą, bo tam było chyba około sześciuset stron. Dużo akcji, sporo wątków. Bardzo fajna powieść z dreszczykiem, nazwijmy to. Natomiast co mnie się wydawało z mojego punktu widzenia słabym punktem, to było to, że przy Atlasie miałem poczucie, że to jest powieść, gdzie dobrze mi się odbiera ze względu na to, że autorka, jesteśmy gdzieś w zbliżonym wieku. Nie, nie, nie sprawdzałem tego, ale powiedzmy, jesteśmy z tego samego pokolenia, może nie, nie tyle blisko dokładnie co do roku, ale i mnie jako dorosłemu czytelnikowi dobrze się ją czytało.
Mhm.
Natomiast do Zimowli miałbym zarzut taki, że to jest dla mnie książka młodzieżowa. To takie young adult, to tak no i to nic więcej, nic więcej, tylko tyle.
To prawda.
I dlatego na mojej liście, uznając jakby rzemiosło tej, tej powieści i naprawdę uważając ją za fajną, przygodowo-sensacyjno-kryminalną powieść z elementami fantastyki, nie znalazła się na liście.
Masz rację. Dopiero teraz jak to mówisz, to tak sobie pomyślałam, kiedy ją czytałam, to też miałam takie same emocje, które towarzyszyły mi w czytaniu Niziurskiego czy też Nienackiego, powieści dla młodzieży. Po prostu to była taka fajna, dobra, przygodowa powieść dla młodzieży. No, masz rację.
Ale nie dla dorosłych.
Ale dobra książka, okej, spoko, ale...
Oczywiście dorosły może nadal przeczytać z przyjemnością, ale nie jest nie skierowana tak dla mnie, jak dla mnie. To nie był ten ciężar grozy, nie ten ciężar sensacji, nie ten ciężar zagadki kryminalnej, który no, byłby, wydawałby się po- poważny na tyle, żeby to był dorosły czytelnik.
Hmm. Warto jeszcze wspomnieć o nagrodzie Kapuścińskiego za reportaż pani Katarzyny Kobylarczyk-Strup. Ja o tej książce dużo czytałam. To jest książka o hiszpańskiej wojnie domowej i o tym, jak po prostu zostały przykryte pewne okrucieństwa tamtej wojny. Książka, którą chyba ch- chciałabym przeczytać. No i Nagroda Literacka Miasta Stołecznego Warszawy, Łukasz Orbitowski, Kult. Ja w tym roku Kult przeczytałam, bardzo mi się podobał, ale jakoś Pisarstwo Łukasza Orbitowskiego jest świetne, jest właśnie takie sensacyjno-przygodowe, ale do tej pory jeszcze nie trafiłam na jego chyba książkę, która by mnie zachwyciła. Ale Kult mi się bardzo podobał. No dobrze, bardzo Ci dziękuję, Pawle, za rozmowę. Myślę, że fajnie podsumowaliśmy rok dwa tysiące dwudziesty.
Bardzo dziękuję i głupio mi, że tego Radka Raka tak pominąłem.
Oj tam, oj tam. <laughs> Dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam na kolejne. Jeśli macie ochotę na dodatkowy kontakt ze mną, to wpadnijcie na moje konto instagramowe, gdzie znajdziecie mnie pod nazwą Fiszkowa Kartoteka. Zajrzyjcie także do podcastu Pawła. Podcast nazywa się Nilo. On prowadzi różne osoby z bardzo różnymi ciekawymi osobami. Zajrzyjcie do notatek do tego odcinka, tam będą linki do książek, o których mówimy, do podcastu Pawła. A tymczasem życzymy Wam szczęśliwego nowego roku.
Wszystkiego dobrego w nowym roku.
Do następnego razu. Cześć!
Cześć.